Ja przede wszystkim chciałbym zapytać, kiedy, że tak powiem, zostało to te dane zebrane i w ten sposób, no do kupy. Bo powiem tak, dzisiaj się spotykamy, pełno wykresów i tak dalej, ale my nie mieliśmy czasu się z tym zaznajomić. Pani się skupiła na pewnych aspektach, pokazała nam pewne punkty, ale my jako mieszkańcy, jak mamy podjąć dyskusję, skoro nawet nie mieliśmy możliwości się zapoznania z tym?
Tak naprawdę nasze pierwsze spotkanie i tak jak zapowiadaliśmy, to do 15 urzędnicy zbierali te dane. Zostały one opracowane w ten sposób, te najbardziej istotne. Pewnie jeszcze tutaj by się nasunęły sugestie, że pewne jeszcze dane by mogły się tutaj pojawić, których by ewentualnie zabrakło. I to jest, tak jak powiedziałam, pierwsze spotkanie, prezentujemy te dane. Te dane będą zamieszczone też na stronie internetowej, żeby Państwo mogli w dowolnym czasie jakoś tak to dogłębnie przeanalizować. I to jest nasze pierwsze spotkanie, bo tak jak obiecałam, że będę z Państwem rozmawiać i chcemy po prostu wysłuchać Państwa głosów.
I pani pewnie jest zobligowana z jakimś czasem, żeby się też swoje dane i założenia przedstawić wyżej, więc...
Chcieliśmy te dane pozyskać, żeby też wiedzieć, jak to będzie na przyszłość, jak to się będzie przedstawiało i żeby...
Ale komuś musi pani to pewnie przedstawić, te dane.
Nie, ja te dane tak naprawdę to szczególnie chciałam zaprezentować mieszkańcom, dla nas, dla mnie, dla urzędu, dla radnych, po prostu żeby wszyscy mieli jasne informacje i dane.
Czyli pani sama dla siebie chce zamknąć te trzy szkoły.
Ale ja nie, tutaj nie padła w ogóle informacja o jakimkolwiek zamknięciu.
W budżecie gminy na przyszły rok nie są zagwarantowane pieniądze na trzy szkoły. No to chyba z tego jasno wynika. Jeden z radnych to powiedział u was na sesji. No to jakiś głupik się z nas robi.
Znaczy, to był taki zapis w projekcie, ale tak jak pani skarbnik tutaj potwierdzi, w tym projektach już poprzednich budżetów też był taki zapis. Reorganizacja. Pieniądze są zagwarantowane na funkcjonowanie oświaty na ten cały rok.
Dla Zwolenia też pani ma pieniądze, czy tylko dla innych szkół?
Ale to wydatki są przewidziane na funkcjonowanie wszystkich placówek na terenie gminy.
No to właśnie, no.
Może źle wyglądają tak w tabelkach, ale te problemy finansowe mają wszystkie gminy, to nie jest tylko tu. Problem z oświatą dotyczy całej Polski. I jakie zadania poza tymi analizami gmina i pracownicy gminy mają zamiar wprowadzić i co macie za plany zrobić z tym, żeby było lepiej?
Bo my słyszymy tylko dane, widzimy źle, ale no oprócz tego publikowania to jakie macie plany na to, żeby coś zmienić, żeby było lepiej?
Ja zgodzę się z tym, bo tak jak już byłam wcześniej też radną i byłam też nauczycielem, jestem w zasadzie, to te problemy są wszędzie i na każdym spotkaniu to jest tabu, temat bardzo, bardzo poważny i szeroko omawiany. Natomiast no, z jakiegoś powodu w innych gminach jest tych placówek mniej, bo to zostało wcześniej już zaplanowane i w sposób taki bardzo, no może nie płynny, zostało to tak rozwiązane, że chociażby na przykład nauczyciele nie odczuli tego tak. Dlatego też my nie chcemy absolutnie podchodzić do tego tematu w ten sposób, do jakiejkolwiek decyzji, żeby zlikwidować te placówki, bo też mamy świadomość taką, że w tych placówkach pracuje no, wielu nauczycieli. I też zważywszy na to, chcemy to zrobić, dlatego teraz już jakiekolwiek plany i rozmowy są ku temu. 5 lat temu na pewnej komisji pojawiły się tabelki i wytyczne i wtedy już była taka bardzo poważna rozmowa na ten temat. Natomiast wtedy nikt tego nie wyniósł poza komisję i nie było to tak rozgłoszone. My tutaj rozmawiamy z Państwem i nie chcieliśmy tego zrobić absolutnie w ten sposób, żeby Rada na przykład podjęła uchwałę w lutym czy w styczniu i bez jakiejkolwiek rozmowy z Państwem. Jeżeli chodzi o te problemy, to tak jest, że w każdej gminie trzeba do oświaty dopłacać i to jest standardowe. Natomiast tam, gdzie są, wiadomo, mniejsze gminy, ale na przykład w gminie Łąck, jak ja rozmawiałam z panią wójt, to tam kwota, którą dopłacają do oświaty, jest znikoma, z tego powodu, że mają po prostu jedną dużą szkołę i tam zupełnie inaczej. Na terenie naszej gminy nie możemy doprowadzić do sytuacji, że będzie jedna szkoła, bo ta gmina jednak ma inne ukształtowanie i tych szkół musi być zdecydowanie więcej. Natomiast na pewno musimy brać pod uwagę to, że jeżeli będziemy dalej szli w tym kierunku, że zostanie na terenie gminy 8 tych placówek, tak jak jest w tym momencie, to za chwilę stracimy płynność, już nie będzie możliwości wygospodarowania środków, bo chociażby jak w tamtym roku na przykład, czy w poprzednim roku brakowało środków na to, żeby dołożyć tak do chociażby podwyżek, to samorząd nie może wziąć kredytu na to, żeby sfinansować wydatki bieżące, Tylko wtedy musi to tak, to pani skarbnik najlepiej to potrafi opisać, musi tak to zorganizować, żeby ewentualnie wziąć kredyt na jakąkolwiek inwestycję, a te środki inne przeznaczyć na przykład na wynagrodzenia.
A jeśli nikt z nas, bo podejrzewam, że nikt nie będzie chętny, żeby została taka, żeby był taki wybór, że będą klasy 0-3, no bo to jest bez sensu, bo to jest takie długoterminowe bardziej, dłuższe w czasie zamykanie tej szkoły po prostu.
To jest zwijanie szkoły, dokładnie.
Jakie będą inne możliwości z Państwa strony?
Zwijanie szkoły, przepraszam, ona się odbywa już.
W takim razie.
Poprzez łączenie, poprzez zawieranie zajęć. To przez to rodzice nie wybierają danej szkoły. I to mamy do czynienia z tym już od 3 lat.
Jaki sens będzie utrzymywać do 3 klas tą szkołę, skoro teraz jest
Tym bardziej.
Tak, tutaj pan ma rację, że tak.
Jakie będą z tego oszczędności? Jakie z tego oszczędności będą?
Może ja tutaj jeszcze odpowiem, bo tak jak pani dyrektor na ostatnim spotkaniu też o tym mówiła, że ja wprowadziłam oszczędności, no to niestety było konieczne, bo gdyby nie te moje działania, to byśmy tutaj stali przed taką tutaj rzeczywistością, że te pieniądze, które należałoby dołożyć, by były jeszcze, jeszcze wyższe i też przewidziane na przyszły rok kwoty to by były już kolosalnie duże. Ale z tego, co ja wiem, bo ja też rozmawiam, to nie jest tak, że ja tutaj mam tylko wizję jakąkolwiek czy rada. Ja rozmawiam też z przedstawicielami innych jednostek i wiem, że na przykład w sąsiedniej gminie są tak prowadzone oszczędności, jeżeli chodzi o wydatki, że tam praktycznie oni nie przeznaczają pieniędzy na dodatkowe zajęcia w ogóle. Także w naszej gminie to i tak tych zajęć jest dość dużo. Jeżeli chodzi o łączenia, no chociażby wychowania fizycznego, to też jeden aspekt, no to finansowy, ale drugi to też zależało mi na tym, żeby ten WF wyglądał jakoś, żeby te dzieci, które w danej klasie jest na przykład pięcioro, sześcioro.
Nie chciałbym się odnosić do WF, bo to może mniej istotne, no ale co jest tragedią i czymś niedopuszczalnym moim zdaniem, to jest na przykład brak zajęć przygotowujących do egzaminu.
Mhm.
Pani była nauczycielką i pani sama w soboty pracowała dodatkowo, żeby tych dzieci przygotować. A my na przykład szkoła nie dostała najlepsze wyniki, uzyskała i w prezencie nie ma tych zajęć.
Tak, społecznie, tak.
Tak, ósmoklasiści.
Że ja musiałem w ósmej klasie zawierać inne zajęcia, żeby zamieniać godzinowo, żeby były wyrównawcze na, żeby nie
Tutaj, jeżeli chodzi, to od dawna było tak, ale jeżeli chodzi o te zajęcia dodatkowe, to od dawna było tak, że na daną szkołę były przewidziane 2 godziny na zajęcia przygotowujące do egzaminu.
To jest zwijanie szkoły już.
I w mojej szkole to tak było, że po prostu był podział. Natomiast ta trzecia godzina była wygospodarowana z godzin dyrektorskich. A u was to są na jakie zajęcia?
Przeważnie pan Fleischner.
Mówię o tych zajęciach do egzaminu.
No w tym roku to nie mamy takich zajęć.
A jak to się stało?
Zdziwiona pan.
Jeżeli chodzi o środki zewnętrzne, to proszę mi wierzyć, że jest u nas taki zespół i też mam osobę z zewnątrz, która chociażby dzisiaj przysłała mi maila z naborami. Tutaj też pan zajmuje się pozyskiwaniem środków i my te środki chcemy w jak największej skali pozyskiwać. Natomiast środki, które pozyskujemy, to mogą być środki na inwestycje, ewentualnie jakieś dodatkowe zajęcia, co się rzadko zdarza, jeżeli chodzi o edukację ostatnio, nie ma takich naborów. Natomiast tam potrzebny jest też wkład własny, który wynosi od 50 do powiedzmy 15%. I tutaj w tej kwestii jak najbardziej pozyskujemy, składamy wnioski, natomiast nie ma możliwości jakiejkolwiek, żeby pozyskać środki na finansowanie oświaty. Nie ma.
No dobrze, ale gmina zarabia jakieś pieniążki, tak?
A ja nie widzę możliwości.
Z podatków, dobrze rozumiem?
No są podatki, tak.
Do podatków. No i później między innymi z tych podatków są finansowane takie instytucje jak edukacja, tak? No to teraz pytanie, co gmina robi, żeby pozyskać, nie, że zarabiać? Co robicie pro, żeby, tak powiem, ta gmina rosła w siłę? Czy tylko czekacie, aż wam coś spłynie z nieba?
Subwencja plus podatki, ale co gminę?
Jeśli chodzi o strukturę dochodów gminy, ona się w tej chwili diametralnie zmienia w roku 2025, ale gmina jako gmina nie zarabia. Gmina ma dochody własne, które pozyskuje od mieszkańców w postaci podatków i opłat lokalnych i żadnego innego nowego podatku sami nie możemy sobie wymyślić, żeby jeszcze obciążać tą daniną mieszkańców, tak? To mamy dochody własne. W tej chwili po zmienionej ustawie wpływy z PIT-u i z CIT-u, czyli to, co wypracują mieszkańcy na terenie naszej gminy, i subwencje. Subwencje, która w tej chwili uległa zmianie. Nie będzie już subwencji oświatowej jak do tej pory, tylko są kalkulowane potrzeby oświatowe. I dla naszej gminy potrzeby oświatowe przez państwo są skalkulowane na poziomie ponad 19 milionów. Natomiast faktyczne, rzeczywiste wydatki gminy na oświatę i wychowanie to jest ponad 35 milionów złotych. I to jest ta luka, która powstaje w finansowaniu zadań oświatowych, czyli z podatków. Tak, stawki podatkowe są co roku uchwalane przez Radę Gminy, ale one też nie są na maksymalnym poziomie, no bo też trudno byłoby takie stawki uchwalić dla mieszkańców. Tak? Innego nowego źródła dochodów Poza środkami zewnętrznymi w postaci dotacji, tak, czy to środków unijnych, czy środków budżetowych, nie ma. Struktura dochodów gminy jest stricte określona w ustawie, tak?
Dobrze, czyli gmina czeka, aż mieszkańcy to wypracują. Gmina nie ma zamiaru określenia, żeby zachęcić na przykład do jakiejś firmy czy coś, to jest
I z tego mają pensję.
Oczywiście, tak.
odpadnie. A jeżeli już szukamy tych środków, a jakie inne cięcia są w gminie? Bo na razie
Może jeszcze się odniosę do tego, my tutaj byliśmy też jakiś czas temu, bo dzięki temu, że na terenie naszej gminy przybywają mieszkańcy chociażby z Warszawy, którzy prowadzą różne działalności, no, mają różne kontakty, to też jeden z mieszkańców zaproponował nam udział w takim kongresie, gdzie promowaliśmy gminę. Tutaj też był pan Krzysztof z nami i zachęcaliśmy, żeby przyciągnąć inwestorów, bo nasza gmina tak naprawdę jest gminą atrakcyjną i tak naprawdę no, staramy się, bo jeżeli na terenie naszej gminy pojawiłyby się nowe możliwości, nowe inwestycje, co by dało nam większe dochody, jeżeli chodzi o podatki, no to wtedy by było nas stać, tak jak na przykład gmina Stara Biała, ich jest stać na wszystko, oni wręcz mają problem z tym, na co wydawać pieniądze, mają taką nadwyżkę.
Pan słusznie mówi, zresztą my tu wszyscy chyba raczej staramy się, żeby tej gminie było jak najlepiej, mieszkańcom tej gminy i tak dalej. Jak zachęcamy w ramach tego, czym możemy dysponować mieszkańców, żeby tutaj, nie wiem, sprowadzili się, czy nie wyjeżdżali stąd. No na przykład w roku bieżącym gmina Gostynin wybudowała, przepraszam, nie bieżącym, w tym poprzednim, 24, 30 kilometrów nowych dróg asfaltowych. Zrobiliśmy remont trzech oczyszczalni ścieków, dwóch oczyszczalni ścieków. Pobudowaliśmy kanalizację w wielu miejscowościach. Pozyskaliśmy bardzo duże środki zewnętrzne, kilkadziesiąt milionów złotych z zewnątrz, ale tych pieniędzy niestety nie możemy przeznaczyć. Pani wójt, Rada Gminy nie może przeznaczyć na oświatę. Oświata musi być finansowana ze środków własnych bądź z tych nielicznych, ewentualnie dostępnych, o co też się stara gmina i otrzymuje, ale to są znikome środki. Oprócz tej subwencji oczywiście, środki na zajęcia dodatkowe, czy do wyposażenie pracowni, na przykład w komputery, coś takiego. Coś takiego robimy. Natomiast gro wydatków, jak pani wójt pokazała w tych tabelach różnych, 80 parę procent, to są wynagrodzenia związane z funkcjonowaniem oświaty. One są procentowo tak duże, dlatego, między innymi dlatego, że są małe oddziały i dużo tych oddziałów jest. No.
Na terenie naszej gminy średnia liczba dzieci w jednej klasie, w klasach 1-8 jest 10,6. Bardzo mało. Uwzględniając te większe szkoły jak Lucień czy Emilianów. Mamy 14 oddziałów na terenie gminy, gdzie liczba dzieci jest nie więcej niż 6. No, jest to rozdrobnienie. Tu każdy wie i nawet padło, że pani wójt zaznaczyła, że przecież wiadomo, że ta gmina jest specyficzna, duża, obwarzankowa i nie ma szans, żeby została jedna, dwie czy nawet może trzy szkoły. Musi być ich pewnie więcej, ale 8 jest za dużo. Podam taki przykład, pani wójt go powiedziała, w gminie sąsiedniej Łąck liczba mieszkańców jest około 5400, jest jedna szkoła, czyli na jedną szkołę przypada 5400 mieszkańców.
Ale co pan porównuje szkołę Łącką do tego? Gminę Łącką do Gostynina.
W mieście Gostynin na jedną szkołę przypada 6300 mieszkańców. Trochę to, ja wiem, że to nie jest bezpośrednie porównanie, ale w naszej gminie Gostynin na jedną szkołę przypada 1500 mieszkańców, czyli tak około 4 razy mniej niż w tych dwóch wymienionych przeze mnie gminach sąsiednich.
No właśnie.
Ale i w każdej sąsiedniej gminie jest po jednej szkole. Wyjątkiem tu jest gmina Szczawin Kościelny, gdzie są dwie szkoły, ale podobno też już trochę myślą, że to może nawet dwie za dużo. Dziękuję.
Bo mówimy o demografii, oczywiście wszystko spada, ale jak patrzyliśmy na tabelki odnośnie urodzeń, to w okręgach się to porównywalnie przedstawia, tak? Czyli na te lata 31-32 będzie porównywalnie. To dlaczego mówimy tylko o tych trzech szkołach, a nie o innych?
Jak były weryfikowane te trzy szkoły?
I jakie uzasadnienie wtedy ma punkt opieki nad dziećmi do lat 3, drodzy Państwo?
Widzimy tyle samo.
Dlatego też absolutnie nie chcemy, żeby w tej szkole nic nie pozostało, żeby ten budynek służył dla społeczeństwa.
Ale nadal dlaczego jest mówimy o tych trzech szkołach?
Dla społeczeństwa.
Ale nie odpowiedziała mi.
Natomiast tak, bo pani mówiła o tych liczbie urodzeń i tak dalej. To ile jest tych dzieci urodzonych na terenie danego obwodu, to potem niestety nie przekłada się tak bezpośrednio w liczbę uczniów, którzy tutaj trafią.
A, no właśnie.
I na przykład tutaj
No więc właśnie o tym mówimy. Że to też nie są takie, wiecie, dane stuprocentowe, no bo nie wiem, tutaj do naszych okręgów też chodzą dzieci z innych obwodów, tak?
Nie miasta.
Z miasta, oczywiście.
Przemeldowują się.
Nie jesteśmy w stanie zmusić rodziców do zapisu do obwodu szkoły. Jeżeli
No
No to proszę nie wzorować się na obwodach szkoły.
rodzice wybierają szkołę na przykład w Gostyninie, no to nikt tutaj nie zmusi rodzica, żeby wybrał szkołę w Zwoleniu i odwrotnie.
Ale
No właśnie, no to
Nie no, bierzemy pod uwagę.
Ale
Ale
proszę Państwa,
Chciałaby Pani się budować w miejscowości, w której nic nie ma? Na jakiej podstawie mieszkańcy z Gostynina się tu pobudują, jak tu nic nie ma? Żeby z powrotem wracać do Gostynina? Ze wszystkich po kolejne z dziećmi?
Ale ja już panu przeczytam dane z roku
No to daje pan do mnie pytanie.
Ale to pani nam nie musi czytać, my widzimy, kto się buduje dookoła.
2025. Ale ja tylko krótko, ja tylko powiem jedno zdanie.
Ale tylko poprosimy o chwilę i zaraz będziemy kontynuować.
W roku szkolnym 2024-2025 zgodnie z obwodem do klas 1-8 podlega 106 dzieci. Z tego obwodu uczęszcza do państwa szkoły tylko 44 dzieci, to jest 41% 51 setnych. Tak, uczęszczają dzieci spoza terenu gminy Gostynin i tak razem uczęszcza do szkoły w klasach 1-8, tutaj do szkoły w Zwoleniu 63 dzieci. Z tego 19 dzieci uczęszcza spoza gminy Gostynin. W roku... No tak, ale mówimy o tym, że po prostu dzieci się rzeczywiście rodzą w obwodzie, ale te dzieci nie ciążą do szkoły do Zwolenia. Nie no, akurat jeżeli chodzi o Zwoleń, jest to bardzo niski wskaźnik. Z reguły wskaźnik uczęszczania dzieci z obwodu do szkoły to wynosi w granicach 60-65% liczby dzieci urodzonych w konkretnym roku.
I w innym obwodzie jest podobnie. Proszę Państwa, same tu liczby są, a gdzie jest jakaś merytoryczna strona i taka, jak spojrzycie w ogóle tym rodzicom w oczy, poprzednim radnym, obecnym niektórym radnym, którzy tu tyle pracy włożyli w tą szkołę.
Pani tylko w liczbach powiedzieć, jak mówi.
Przede wszystkim dzieciom.
Ten obiekt obok, który jest koło tej szkoły, pracowali ciężko, poświęcali swój czas i środki swoje własne. Czy o tym też myślicie, czy tylko te tabelki statystyczne widzicie i nic więcej? A może by tak trzeba było zmniejszyć troszeczkę na administrację w urzędzie gminy?
Brawo!
Pan radny Balcerzak spytał, że analizował budżet na rok 2025 i porównywał, że w oświacie jest dużo mniej do poprzedniego roku zaplanowane, natomiast na administrację w urzędzie gminy nie jest mniej, więc pani wójt odpowiedziała, że gdyby było to, co powinno być, to by było dużo więcej. To, co powinno być, nie ma tak, bo nie ma pieniędzy, nie ma środków i w każdej gminie jest ciężko. A może byście tak połączyli też etaty niektóre, bo struktura zatrudnienia jest ogromnie.
Bo może tak wygląda, że jest tych pracowników w urzędzie dużo i też może gdybym nie była w tym urzędzie i nie
Nie wygląda, bo tak jest dużo. Nie wygląda.
to Może warto by było, nie wiem, kiedyś zorganizować takie, no nie wiem, taką możliwość, jak ja obserwuję pracowników w urzędzie gminy, których od czasu, kiedy ja jestem w urzędzie, liczba się zmniejszyła, z tego powodu, że na przykład odeszła pani na emeryturę, to te zadania zostały podzielone pośród innych pracowników.
Taka jest rzeczywistość.
Też odeszło dwóch pracowników do sąsiedniej gminy, bo mieli propozycję i wyższe wynagrodzenie.
Ale no z Urzędu Miasta pani przyjęła.
I no jeżeli odeszło kilka osób, no to koniecznym było na przykład tak, pani kierownik do spraw promocji przeszła do innej instytucji, z tego powodu należało zatrudnić za tę panią kogoś
To pani nie mówi, że miejsce
Dwie osoby.
innego. Jeżeli chodzi o obciążenie pracowników w naszej gminie, jest, proszę mi wierzyć, ogromne. Nasza gmina to jest największa gmina na Mazowszu. Jest prawie 12 tysięcy mieszkańców. Jakby ktoś na przykład usiadł i zaobserwował w sekretariacie chociażby, ile pism codziennie wpływa, to dwie panie, które są w sekretariacie, czasami nie są, zostają po godzinach, godzinę, dwie, bo nie są w stanie wprowadzić wszystkich tych, zarejestrować tych pism. Takie są realia. Może to na zewnątrz wygląda inaczej. Wydatki na administrację to wydatki oczywiście na funkcjonowanie urzędu, ale też to są inne wydatki. To są wydatki związane z funkcjonowaniem czy rady, czy też sołtysów. Też te wydatki, które były w tamtym roku, to były też wydatki na budowę urzędu, ale też my w tym momencie i przez szereg lat musimy płacić wysoką dzierżawę na funkcjonowanie urzędu. Po to, żeby ten urząd mógł funkcjonować, są wynajmowane pomieszczenia.